Witam wszystkich, tu Paweł SQ9NRF. Kontynuując projekt radiolatarni, w dniu dzisiejszym będę chciał wykonać kolejny element układu, a jest nim dokładnie filtr dolnoprzepustowy. Wykonuję radiolatarnię na pasmo 2 metry, stąd też przejrzałem internet, wyszukałem odpowiedni schemat, no i dziś taki filtr będę chciał zrobić. Mam nadzieję, że układ wyjdzie. Zobaczymy, jak z dokładnością, jak z doborem tutaj indukcyjności dodanych filtrów. Spróbujemy filtr podłączyć pod analizator. Zobaczymy, jakie tutaj ma parametry w poszczególnych segmentach pasma, w których powinien pracować najlepiej. No i czy układ wyszedł. Zapraszam do oglądania.
Jeżeli chodzi o schemat filtra, spróbuję posłużyć się takim schematem. Mamy dwie pojemności, 18 piko, dwie cewki o indukcyjności 68 nanohenrów, środkowa 100. Tutaj mam parametry tych cewek, sobie tam przeliczyłem od częstotliwości, od średnicy drutu, jakim będę nawijał. Ja akurat do tych celów zakupiłem drut srebrzony, srebrzanka 1,5 mm, 1 metr wystarczy, tu praktycznie paręnaście centymetrów zejdzie na wykonanie. Im grubszy drut, tym lepiej. No akurat to jest filtr na układ z wyjścia tutaj generatora, więc nie potrzebujemy tutaj jakichś potężnych mocy wyjściowych, stąd też kondensatory, które będą tutaj zastosowane, mogą być niskonapięciowe. Ja zastosuję kondensatory na 50 V. No to tyle. Zobaczcie, jak wyglądają pozostałe elementy układu, jak sobie to zaprojektowałem. Może jeszcze tak tutaj woli tego schematu. Generalnie, jak widzicie, układ jest bardzo prosty. Precyzja wykonania, no wszystko zależy od precyzji wykonania, od obwodów, od wytrawienia płytki, od szczelności układu. Czytałem też w literaturze, tutaj zgłębiając temat, że też jest istotne, w jaki sposób jest wykończona powierzchnia ścianek tego filtru, że to też ma wpływ na to, na jego parametry. No nie wiem, ja akurat użyłem tutaj laminatu, przetarłem go papierkiem ściernym w różnych płaszczyznach. No zobaczymy, czy będzie miało to jakiś wpływ na działanie filtru. Muszę teraz tylko narysować płytkę. Ja akurat postanowiłem wykleić płytkę laminatem. Początkowo miałem robić punkty lutownicze okrągłe, jednak postanowiłem wytrawić płytkę troszkę nieco szerzej, z racji tego, żeby laminat tutaj nie oddziaływał w takim stopniu na tutaj dławiki w tym filtrze, stąd też wytrawię tą płytkę troszkę szerzej, zrobię trochę większe punkty lutownicze. Będę starał się jak najkrótszymi tutaj punktami łączyć poszczególne elementy. No i zobaczymy, jak to wszystko wpłynie na działanie całego układu. Jeżeli chodzi o budowę, zaplanowałem sobie ją wykonać z laminatu szklano-epoksydowego dwustronnego. Dociąłem już odpowiednie płytki. Jedna to będzie płytka podstawowa do przylutowania elementów filtru. Będą ściany boczne, jak również tutaj ściany zamykające z gniazdami SMA i pokrywa zamykająca, ale ona dopiero będzie polutowana po zestrojeniu filtra, po sprawdzeniu wszystkich parametrów. No i to jest już praca na sam koniec. Zabieram się za lutowanie gniazd, polutujemy. No i w następnej kolejności przygotowanie obwodu drukowanego filtra. Gniazda są już polutowane, czekają na finalny montaż. Płytka już oklejona i przygotowana do trawienia. Roztwór nadsiarczynu sodowego gotowy. No i zobaczymy. Wrzucimy płyteczkę. No i zobaczymy, jaka będzie reakcja. No i proces trawienia mamy ukończony. Wyciągam teraz płytkę, czyszczę. No i zobaczymy, jaki będzie efekt. Laminat wygląda właśnie tak. Widać warstwa miedzi, która była przykryta taśmą klejącą. Akurat nie chciało mi się malować tutaj żadnym flamastrem. Postanowiłem ją okleić. No jak widać, do tak prostych płytek, gdzie ważne jest tutaj pokrycie dużą powierzchnią, można z powodzeniem taki układ stosować. Mam dobrane już dwa kondensatorki 18 piko. Pomierzyłem je spośród tutaj szeregu elementów, wybrałem praktycznie oba identyczne. Będą one przylutowane tutaj. Będą one przylutowane od tego punktu do masy. No i między gniazdem a punktem środkowym tu będzie jedna cewka, tu będzie druga i tu będzie trzecia cewka do połączenia ze ściankami. Myślę, że na samym początku przylutuję środkową cewkę, kondensatory, przylutuję ścianki boczne.
zamykające z gniazdami SMA. No i na sam koniec wlutuję cewkę łączącą po jednej i po drugiej stronie. Zamknę boczną obudowę, tak żeby miał dobry dostęp do lutowania. No i na razie zostawię układ otwarty. Zobaczymy, spróbujemy go pomierzyć. No i potem zobaczymy, jaka jest różnica, jak on będzie zaekranowany płytką zakrywającą od góry, a jak będzie w układzie otwartym. Zawsze jeszcze będzie możliwość mieć dostępu, wymienić ewentualnie którąś z indukcyjności, ewentualnie zbliżyć bądź oddalić zwoje cewek. No to zabieram się za wykonanie cewek i zalutowanie całego układu. Kondensatorki mamy już lutowane. Przygotuję sobie teraz środkową cewkę, a i zabieram się za lutowanie. Nawinąłem już cewki. Jedna jest na średnicy 10 mm, dwie po dwa zwoje na 12. Będę musiał je teraz tylko dopasować odpowiednio wyprowadzeniem, żeby pasowały do gniazda SMA. No i będę je lutował do druku. Pierwsza cewka została wlutowana. Ustawiłem ją wstępnie. Zrobimy tak, że cewki nie będą w osi, nie muszą być. Stąd też zyskamy tutaj troszkę na miejscu, tak żeby odpowiednio podejść cewką pod gniazdo po jednej i po drugiej stronie. Lutowałem już jedną ściankę. No i będę musiał teraz dopasować tak ustawienie cewek, żeby to wszystko się tutaj ładnie nam zmieściło. No i potem spróbuję domknąć na razie jedną pokrywą. No zobaczymy. Lutowałem wstępnie ściankę. No i będę teraz dopasowywał pierwszą cewkę. Starałem się zrobić jak najmniejszy filtr, stąd też teraz trudność wykonania jest nieco większa. Ale myślę, że wpadłem, jak to zrobić. Dwa obwody umieszczę praktycznie prostopadle do gniazd SMA po jednej i po drugiej stronie. Wykonałem symetryczne dwie cewki.
No i myślę, że tutaj uda mi się to dopasować. Zobaczymy, jak to wyjdzie w pomiarach. Mam już polutowany filtr. Wyszło to tak. Postanowiłem nie zamykać na razie boczną ścianą, żeby mieć lepszy dostęp do punktów lutowniczych, gdybym musiał coś poprawić. A jeżeli pomiary wyjdą dobrze, zamknę boczną ścianę. No i zobaczymy jeszcze, jak tutaj z jakością wykonania tych cewek. Spróbujemy ewentualnie podbliżać zwoje bądź pooddalać. No i zobaczymy, jak to wpłynie tutaj na parametry obwodu. Podłączam do analizatora, widzimy się za chwilę. No i mamy układ podpięty. Zobaczmy, jak to wygląda. 85 MHz. No, powiedzmy na 90. SWR 1.4 na kanale drugim, czyli kanał wejściowy. Wyjście, kanał pierwszy, minus 0,25. Zapisane. I jedziemy dalej. No, powiedzmy tutaj troszkę za duży raster, ale powiedzmy, że 147, 56 ohmów. Zobaczmy na, może jeszcze zapiszemy tą wartość 140, powiedzmy 2. Mamy minus 0,67 decybela. Charakterystyka zbocza 288. Mamy minus 21.
Minus 21, 400, 400, no powiedzmy 443, 433, mamy minus 26. Ok. Wszystko wygląda na to, że musimy troszkę przesunąć charakterystykę w tą stronę, więc spróbuję zwiększyć pojemność kondensatorów. Zobaczymy, jak się zmienią parametry w drugim podejściu pomiarowym. Dolutowałem dodatkową pojemność. Mamy teraz około 24 piko. No i zobaczymy, jak teraz filtr się zachowuje. Ok, filtr podłączony. No i zobaczmy, jak to wygląda. Częstotliwość 145. Mamy 1,51. Zanotujmy. No i spróbujmy pojechać w rejon pierwszej harmonicznej. Powiedzmy około 290, czyli 288, minus 22, minus 22. Idziemy dalej. 430, minus 26, czyli podobnie jak poprzednio. Minus 26 i 6. Pojedziemy jeszcze tutaj Częstotliwość pracy. Powiedzmy 145. Mamy minus stratę minus 0,53. Spróbujmy jeszcze zrobić pomiar z zamkniętą obudową. Może ja będę na razie zamykał boczną ściankę. Patrzmy, co się będzie działo. No jest jakaś reakcja. Współczynnik nam się obniżył. Spróbujemy jeszcze zamknąć górną pokrywę. 1,36. No i mamy tutaj teraz stratę 0,4. 0,4 1. No już jest dużo lepiej. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj pierwsza harmoniczna. Minus 22, czyli podobnie jak poprzednio. Jedziemy dalej. 432 minus 25. No prawie minus 26 dB. Widać, że filtr pracuje, ale jeszcze nie do końca jestem z niego zadowolony. Albo jeszcze coś pokręciłem w ustawieniach analizatora. Będę musiał to sprawdzić. Nie wiem, zostawię to na razie tak, jak jest. Spróbujcie tutaj może w komentarzach coś doradzić. Czy coś tutaj źle mierzę. No i oczywiście pierwszy raz robię filtr, więc też nie jest tak, że wszystko wiem. Stąd też chętnie posłucham rad osób, które mają większe doświadczenie w pomiarach filtrów. No i coś doradzą. Widać, że filtr działa. W paśmie pracy ma niskie tłumienie, potem ono spada. Jednak spodziewałem się tłumienia na poziomie około minus 30 dB. Stąd też moje tutaj takie przemyślenia, że nie do końca pracuje tak, jak jest. Ale chętnie wysłucham waszego komentarza.
Może jakieś wskazówki, w jaki sposób dokonać pomiarów, będą dla mnie cenne. To może tyle w tej części. Dzięki za uwagę. Jeżeli film Wam się podobał, proszę o łapkę w górę. Zapraszam do innych moich filmów i do usłyszenia wkrótce. Miejmy nadzieję, przy dalszych pomiarach tego filtru. Cześć!